Są dziewczynki, które za wcześnie musiały dorosnąć, które zmroziły ciało, bo dotyk nie był bezpieczny, które nie rozumiały, dlaczego serce krzyczy, a gardło nie może wydać z siebie ani jednego słowa. Molestowanie to nie tylko wydarzenie. To cień, który wchodzi pod skórę, pytania bez odpowiedzi, emocje, które nie mają gdzie popłynąć i samotność, która z czasem zmienia się w pancerz. Dziewczynka milczy, ale jej ciało pamięta. Z czasem rośnie w niej kobieta, która nie umie zaufać, która boi się bliskości, albo wręcz przeciwnie, szuka jej za wszelką cenę, choć każda próba kończy się bólem. Zranione dzieciństwo nie znika, zamienia się w lęk przed mężczyzną, w brak granic, w trudność mówienia nie, albo w surowość wobec siebie, jakby winna była jej własna niewinność. Dziś podczas sesji znów usłyszałam ciszę, która mówiła więcej niż tysiące słów. I pomyślałam sobie, ile z nas nosi w sobie to dziecko. Zawstydzone, porzucone w bólu, niezrozumiane. To nie jest historia, którą trzeba głośno opowiadać, ale to historia, której nie wolno już dusić w sobie. Bo kiedy emocje nie mają ujścia, zmieniają się w ciężar, który niesiemy latami. I jeśli to czytasz i w twoim wnętrzu drgnęło coś czułego, wiedz, że nie jesteś sama. Wiem, jak wielką odwagą jest zobaczyć prawdę, jak wiele czułości potrzebuje ta część ciebie, która wtedy została sama. Masz prawo czuć. Masz prawo pamiętać. Masz prawo uwolnić się z tego, co nie było twoją winą. Masz prawo odzyskać siebie. Jestem z tobą, z każdym oddechem.